Fuck, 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 dajcie mi spokój! Siemano, jestem Blow i dzisiaj przedstawię wam kolejną genialną modyfikację na moim kanale i dzisiaj przedstawię wam modyfikację o nazwie DUBSTEP Gun. Dokładnie tak! Modyfikacja, która do naszej gry wprowadza DUBSTEP Guny. Brzmi odjazdowo, no nie? Mam nadzieję, że wam się spodoba tak samo mocno jak mi i zaczynamy od przedstawienia może craftingu, bo od tego warto zacząć. Po pierwsze, mamy trzy dubstep guny. First dubstep gun, Explosive dubstep gun i dubstep gun Xylene Style. I ogólnie po pierwsze musimy zacząć od First dubstep gun, ponieważ na podstawie tego tworzymy pozostałe dubstep guny. Więc jak to tworzymy? Tworzymy to w sposób następujący. Potrzebujemy dwa bloki redstone'a, jeden blok dexowy, trzy batony, dwa note bloki i jeden jukebox. Szczerze mówiąc, moim zdaniem akurat crafting jest w sam raz, ponieważ nie jest to za mało, nie jest to za dużo, trzeba się troszkę postarać, żeby to wszystko sobie stworzyć. Więc gdy tak sobie zrobimy, w crafting table'u mamy first dubstep gun. Następnie możemy stworzyć sobie explosive dubstep guny. I już możecie wiedzieć, jak to się robi, ponieważ musimy to wszystko otoczyć T N T i mamy Explosive dubstep gun, dokładnie. I ostatnim dubstep gunem jest Xylon Style, również musimy mieć first dubstep gun i tutaj music disc i mamy to. Dobra, może wam jeszcze na początku pokażę, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Gdy najedziemy tutaj kursorem, mamy opis tego naszego dubstep guna. Więc na przykład first dubstep gun, tutaj widzicie, że on nie ma nie wydaje eksplozji i mamy też Polichminia. I pewnie zastanawiacie się, co to znaczy. Jest to nazwa piosenki, która będzie lecieć podczas użycia tego. Następny Explosive dubstep gun, tutaj też mamy muzykę, która będzie lecieć podczas e, strzelania z tego. I ostatni mamy też muzykę, która będzie lecieć podczas eksplozji. Okej, zrobiło się już ciemno, więc myślę, że najwyższy czas na testy naszych dubstep gunów. Dobra, więc na czym przetestujemy te nasze dubstep guny? Hmm, hmm, hmm. Może na... Hmm, na krówce. O, to jest dobry pomysł, dobra. Zespawnujemy sobie krówki i pokażę wam mniej więcej, jak te dubstep guny działają. Okej, mamy tutaj stado pięknie pasących się krówek. Ja szkoda mi ich, ale trzeba to przetestować. Najpierw zaczniemy od first dubstep gunu i sprawdźmy, co on robi. Tak. Eee, zabija po prostu potworki. Ogólnie co do damage'u, jak widzicie, nie zadaje to jakiegoś wielkiego damage'u, ale jest bardzo fajna muzyczka podczas używania tego. Kolejny Explosive dubstep gun jest e, no trochę groźny, więc tam nasza piękna mapka niestety będzie musiała być rozwalona na poczet sprawdzenia tego, jak to działa, więc przygotujcie się i uwaga! No, więc naszą mapkę rozwaliliśmy i ostatni dubstep gun Xylene Style. Okej, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy.
No, jak widzicie, tak on działa. On nie wybucha niczego, ale jest o wiele silniejszy niż ten nasz First Dubstep Gun i poza tym jest inna muzyczka, a mianowicie remix minecraftowej muzyki, który brzmi bardzo fajnie. I ogólnie z tych wszystkich dubstep gunów najbardziej podoba mi się ten eksplodujący! O! Moim zdaniem ten eksplodujący jest najlepszy. Napiszcie, który waszym zdaniem ten dubstep gun jest najlepszy. I też pewnie zadajecie sobie pytanie blow, ale to w ogóle się nie kończy i tak dalej. Pewnie też mogliście zauważyć tą cyferkę w lewym górnym rogu. Są to naboje, dokładnie tak, więc sprawdźmy te naboje. Game mode zero, ok. I teraz możemy tu sprawdzić. Może na dubstep, ok, first dubstep gun. No, jak widzicie, te nasze cyferki tutaj upływają i gdy upłynie do zera, nie będziemy mogli tego używać. Okej. Fuck. Dobra, ziomeczki, i to by było tyle w tej wybuchowej modyfikacji. Mam nadzieję, że dubstep guny wam się spodobały. Jeżeli odcinek wam się podobał, możecie zostawić kciuka w górę, za co będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. I nie zapomnijcie o naszej skali ocen od jednego do dziesięciu i napiszcie, jak wy oceniacie tą modyfikację. Wiem, że ja zawsze oceniam modyfikację na dziesięć, ale ta modyfikacja zasługuje na dziesięć, bo też nie spodziewajcie się, że będą jakieś, nie wiem, słabe oceny, ponieważ ja wybieram takie modyfikacje, które mi się zwyczajnie podobają i sam bym na niej grał. Właśnie! Może wprowadzimy ją do Minecraft Hero. To mogłoby być ciekawe. No, więc to tyle. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnej modyfikacji. Trzymajcie się, pa pa. <laughs>